Dzień dobry. Czym jest efekt latte i dlaczego dotyczy Cię nawet jeśli nie pijesz kawy? Cześć, z tej strony Hubert i bardzo miło mi Was widzieć na moim kanale. Dzisiaj porozmawiamy sobie o tym, ile możemy zaoszczędzić, odmawiając sobie zakupu kawy na mieście i co ciekawe, skorzystać będą mogli również ci, którzy nie korzystają z pomocy tego czarnego trunku o poranku. Być może spotkaliście się już z opinią podzielaną przez niektórych ekspertów finansowych. Zrezygnuj z kupowania kawy na mieście albo nigdy nie będziesz miał dużo pieniędzy. Czy to prawda? W skrócie, tak i nie. Pozwólcie, że wytłumaczę. Jeżeli potraktujemy te słowa dosłownie i będziemy odmawiać sobie kawy, mając nadzieję, że jakimś cudem sprawi to, że któregoś dnia będą na naszym koncie miliony, to możemy się rozczarować. Dla większości z nas nie wprowadzi to żadnej różnicy. Parę złotych zaoszczędzonych na kawie wydamy po prostu na coś innego. Na przykład na słodycze, wyjście do kina w piątek albo hamburgera, czy nowy t-shirt z napisem nie kupuję kawy, bo oszczędzam na Lambo. Wierzcie mi, że wymiana kawy z Costy na herbatę ze Starbucksa nie zrobi żadnej różnicy. No to o co chodzi z tym całym efektem latte? Zacznijmy sobie może od początku. David Bach, amerykański autor książek o tematyce finansowej, zauważył ciekawe zjawisko. Obserwując codziennie tych samych ludzi biorących kawę na wynos, stworzył on pojęcie efekt latte, który ma podkreślać, jak małe regularne wydatki mogą sumować się do naprawdę poważnych kwot na przestrzeni czasu. Przyjrzyjmy się właśnie temu przypadkowi. Przepraszam, jeśli jeszcze nie subskrybujesz tego kanału, to teraz jest dobry moment, żeby to zmienić. Ceny kawy mogą być bardzo różne. W automacie można ją dostać za jakieś 3 zł, a w droższych sieciówkach ceny przekraczają nawet 16 zł. Kupowana codziennie w cenie 7 zł wyniesie nas tygodniowo 49 zł. Miesięcznie jest to 210 zł, a rocznie ponad 2,5 tysiąca. Czy myślicie, że takie osoby wydawałyby te pieniądze równie chętnie, gdyby jednorazowo musiały zapłacić z góry za cały rok?
Raczej nie.
Niestety, tak jak wspomniałem, osoby, które mają problem z oszczędzaniem i tak nigdy nie uzbierają takiej kwoty. To, czego nie wydaliby na kawę, po prostu przepuszczą na coś innego. Dlatego efekt latte nie dotyczy jedynie kawy i powinniśmy go rozumieć znacznie szerzej. Naszym małym wydatkiem, który kosztuje nas fortunę, może być coś zupełnie innego. Dla jednych będą to słodycze, dla innych papierosy czy alkohol, jedzenie na mieście albo gra w totolotka. To właśnie dlatego zdarzają się osoby, które nie palą całe życie, a jednak nie mają więcej pieniędzy niż ich znajomi kupujący codziennie nową paczkę fajek. Czasem wydatek będący dla nas ciężarem bywa nawet większy i mimo to może wciąż umykać naszej uwadze. Przykładem może być iPhone wymieniany co roku, ubrania, w których nie chodzimy, czy biżuteria. Możecie teraz powiedzieć, że nie warto jednak rezygnować ze wszystkich swoich małych przyjemności tylko po to, żeby więcej zaoszczędzić. Przecież co nam po tych wszystkich pieniądzach na stare lata, kiedy nie mamy już ani siły, ani chęci, żeby cokolwiek z nimi zrobić. Nie warto poświęcać całego swojego życia tylko po to, żeby w wieku 70 lat mieć górę złota Szczególnie, że będzie to raczej kopiec Kreta, a nie Mount Everest. Pracujemy i zarabiamy właśnie po to, żeby żyć na wyższym poziomie, wygodniej i milej. Żeby zwiedzić świat, spełnić marzenia i odczuwać więcej przyjemności. To prawda, byłoby to naprawdę głupie, żeby tak zmarnować swoje najpiękniejsze lata i nikomu tego nie polecam. Cel jest zupełnie inny. Chodzi o to, aby doprowadzić do sytuacji, w której nasze inwestycje są dużo większe niż nasze wydatki i będą rosnąć bez względu na to, czy kupimy sobie kawę w Starbucksie, czy nie. 7% stopa zwrotu z miliona to 70 tysięcy rocznie i nagle 15 zł za kawę nie wypada już tak strasznie. No ale najpierw trzeba mieć ten milion. Zrezygnowanie z małych wydatków będzie miało sens jedynie jeżeli będziemy je oszczędzać i następnie inwestować. Nasz przykład, w którym rezygnujemy codziennie z kawy za 7 zł, może pozwolić nam na zaoszczędzenie 100 tysięcy złotych na przestrzeni 40 lat. Ale jeżeli w tym samym czasie będziemy te pieniądze inwestować i zarabiać na tym 7% rocznie, to ostatecznie na naszym koncie będzie ponad pół miliona. To całkiem niezła nagroda, jeżeli mamy po prostu zrezygnować z kawy. Mimo wszystko procent składany wymaga wiele czasu, żeby skutecznie działać. Więcej o tym opowiadam w jednym z pierwszych filmów na tym kanale, z którego dowiecie się, jak zostać milionerami. Jeżeli chcielibyście policzyć sobie, ile sami możecie zarobić na efekcie latte, to w opisie zostawiam Wam też link do specjalnego kalkulatora. Aby zyskać jeszcze więcej, powinniśmy spojrzeć na najbogatszych ludzi, którzy sami doszli do swojej fortuny. Czy oni także nie kupują kawy na mieście? Tak. A przynajmniej nie kupowali, kiedy próbowali się dorobić. Zamiast tego żyli bardzo, bardzo oszczędnie. Elon Musk w pewnym momencie ograniczył swój budżet na jedzenie do zaledwie $1 dziennie, aby zainwestować jak najwięcej czasu i pieniędzy w swój startup. Innym przykładem jest Jeff Bezos, najbogatszy człowiek na świecie, który jeździł swoją starą Hondą, mimo że był już multimiliarderem. Oni także inwestowali, ale głównie we własną firmę. W ten sposób można zarobić znacznie więcej niż wspomniane 7% i panowie chyba dosyć dobitnie to udowodnili, dorabiając się niewyobrażalnych pieniędzy. Jeżeli podoba Ci się ten materiał, to zatrzymaj się na chwilę i spraw, żeby ikonka lajka zaświeciła się na niebiesko. Ukrócenie małych wydatków nie jest lekiem na wszystkie problemy z pieniędzmi i nie zmieni to nikogo magicznie w milionera ani nic z tych rzeczy. Jest to jednak swego rodzaju fundament, który należy mieć w głowie, aby pójść dalej. Często da się też zaoszczędzić, nie rezygnując z przyjemności. Kawa zrobiona w domu może smakować równie dobrze jak ta zamówiona na mieście, a jeżeli zainwestujemy w dobry kubek termiczny, to będziemy mogli cieszyć się nią również poza domem.
Dobrze jest w inteligentny sposób dostosować przyjemności, na jakie sobie pozwalamy, do naszych finansowych oczekiwań w przyszłości. Okazuje się też, że czasem lepiej jest uciąć wydatki, zamiast non-stop pracować na dwie zmiany, żeby zarobić tyle pieniędzy, żeby móc sobie pozwolić na trochę niepotrzebnych zechcianek. Dzięki temu będziemy mieć więcej czasu, by popracować nad własnym biznesem i czerpać dużo większe korzyści w przyszłości, nie przejmując się paroma złotymi wydanymi na kawę. Podsumowując, małe wydatki mogą sumować się do bardzo pokaźnych kwot, a jeżeli weźmiemy pod uwagę potencjalne zyski, jakie mogły nas czekać, gdybyśmy nie dali się swoim pokusom i zainwestowali całą sumę, to utracone zyski mogą przyprawić nas o ból głowy. Mimo to celem naszego życia na pewno nie jest bogate konto bankowe w wieku 80 lat, szczególnie jeśli mamy zapłacić za nie wszystkimi małymi przyjemnościami. Warto wiedzieć o efekcie latte, aby świadomie podejmować decyzje i zrezygnować z tych rzeczy, które nie są dla nas ważne. Bardzo dziękuję za uwagę. Jeżeli materiał Wam się podobał, to koniecznie zostawcie subskrypcję i pamiętajcie o dzwoneczku. Dzięki temu regularnie dowiecie się czegoś ciekawego. Jeżeli chcielibyście wesprzeć rozwój tego kanału, to udostępnijcie ten film do znajomego, któremu może się spodobać. Zostawcie też lajka dla YouTube'owego algorytmu i napiszcie mi, co mogę zrobić, żeby filmy były jeszcze lepsze dla Was. Ja za dzisiaj bardzo dziękuję i do zobaczenia następnym razem. No dobra, to co? Idziemy na kawę? Okej, to wstawię wodę.